Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was przepis na mleczko do twarzy i ciała na bazie świeżego miąższu z aloesu. Mleczko ma aksamitną, lekką konsystencję. Doskonale nawilża i natłuszcza skórę, pozostawiając ją miękką i sprężystą. Było to zauważalne na mojej skórze już po około tygodniu regularnego stosowania rano i wieczorem. Mleczko dzięki swojej konsystencji jest bardzo wydajne i niewielka ilość wystarcza do nawilżenia i ukojenia skóry całego ciała. Mleczko nadaje się do każdego typu cery, a ze względu na obecność aloesu, oleju z krokosza, depantenolu i mocznika, szczególnie polecane do skóry suchej czy podrażnionej. Do wykonania stu gramów mleczka odważam pięć gramów emulgatora i do niego dodaję dwadzieścia gramów wody destylowanej. Naczynie umieszczam na łaźni wodnej aż do rozpuszczenia się emulgatora. W międzyczasie w innym, wysokim naczyniu umieszczam miąższ z liścia aloesu i blenduję. Jak pozyskać miąższ, możecie zobaczyć w innym moim filmie, link w opisie. Następnie tak przygotowany sok aloesowy przecedzam przez sitko i odważam trzydzieści gramów. Rozpuszczony emulgator zostawiam z łaźni wodnej i zaczynam miksować, aby go zagęścić. Następnie odstawiam do całkowitego wystygnięcia i w tym czasie przygotowuję fazę wodną. Do soku z aloesu odważam pięć gramów mocznika i mieszam. Kolejno dodaję dwa gramy depantenolu i wstępnie mieszam, łącząc z pozostałymi składnikami. Dodaję dwa gramy pseudokolagenu i osiem gramów gliceryny. Mieszam wszystko mikserem do całkowitego rozpuszczenia depantenolu. Ustalam pH fazy wodnej. Papierek lakmusowy wskazuje wartość pomiędzy pięć a sześć. Zależy mi, aby pH wynosiło około cztery. Dodaję więc po jednej kropli kwasu mlekowego, mieszam i za każdym razem sprawdzam odczyn. W sumie dodałam pięć kropli kwasu. Następnie fazę wodną dodaję powoli do emulgatora, cały czas mieszając. Odważam dwadzieścia pięć gramów oleju z krokosza bawarskiego i powoli dodaję do fazy wodnej z emulgatorem. Do emulsji dodaję dwadzieścia kropli konserwantu i dziesięć kropli olejku eterycznego rumiankowego. Mieszam po każdym dodanym składniku. Zarówno olej, jak i olejek eteryczny możecie zamienić na inny. Lista wszystkich użytych składników dostępna jest w opisie filmu. Na koniec dodaję szczyptę gumy ksantanowej, aby ustabilizować emulsję i zapobiec jej rozwarstwianiu. Mieszamy intensywnie aż do połączenia wszystkich składników i zagęszczenia emulsji. Emulsja zgęstnieje jeszcze bardziej z czasem, ale końcowa konsystencja jest lekka, delikatnie płynna i przypomina bardziej mleczko aniżeli gęsty krem. Gotowe mleczko przelewam do czystej i odkażonej około siedemdziesięcioprocentowym alkoholem butelki z pompką.
Kosmetyk jest już gotowy do użycia. Mleczko z konserwantem przechowujemy w temperaturze pokojowej do sześciu miesięcy, z daleka od bezpośredniego światła i źródła ciepła. Dajcie znać, czy przepis Wam się przyda i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa, pa!